Cześć, witajcie serdecznie. Zapraszam Was na wspaniałą kulminację tegorocznej Złotej Jesieni. Jesteśmy na masywie Ślęży. Dla osób, które nie są z Dolnego Śląska, to jest taka górka na południe od Wrocławia, około 40 minut się jedzie. I to jest takie miejsce, gdzie się bardzo często przyjeżdża z dziećmi małymi, z rodzinami, żeby pokazać dzieciom, jak się chodzi po górach. Do jakiegoś czasu jeszcze można było tutaj, właściwie bardzo do niedawna, palić ogniska na górze, robić kiełbaski, także była to super atrakcja, super zabawa. Ostatnio to zamknęli. Natomiast fotograficznie muszę przyznać, że tutaj jest dosyć trudno, bo no, są gęste lasy i dopiero o tej porze roku, teraz na jesień, jak widzicie, no jest po prostu <laughs> przepięknie. Jeśli chodzi o obiektywy, jakie dzisiaj zebrałem, to standardowo będę fotografował 50, ale mam też szerokokątnego 15-35 i do tego taki zawsze rezerwowy 24-105. To jest ten najtańszy uniwersalny zoom w Canonie, ten 24-105 w każdym razie. Jego zaletą jest to, że on ma filtr 67, taki sam jak moja 50, więc mogę z nich korzystać również do filmów. No i w razie czego zawsze mam te dodatkowe 100 mm z tego, zestaw filtrów. Większość zdjęć będę tak naprawdę robił 50, pozostałe obiektywy są tutaj w razie, gdyby coś się miało wydarzyć. To jeden z najtrudniejszych fotograficznie tematów, bo moim zdaniem złota polska jesień to musi być piękny, słoneczny dzień. Nie wschód, nie zachód słońca, nie mgła, tylko właśnie pełna kontrastów i kolorów chwila i to wszystko tworzy w lesie wizualny bałagan. Co ciekawe, w filmie możemy jeszcze budować głębię i tłumaczyć plany za pomocą ruchu i wygląda to nieźle, ale jak zatrzymamy nawet jedną klatkę, to cały ten efekt się psuje.
Tutaj znalazłem bardzo ciekawe miejsce, bo mamy parę takich pojedynczych, małych buków, które wyrastają w tej całej gęstwinie. Także mam tutaj takie trzy miejsca, które chciałbym sprawdzić, czy mi dobrze wyjdą. I tutaj spróbuję wykorzystać płytszą głębię ostrości, dlatego że będę chciał nieco uspokoić to, co jest z tyłu, ale też będę próbował wydobyć tą właśnie główną postać tych krzaków właśnie na zdjęciu. Także świetnie są oświetlone. Szukam takich miejsc, gdzie to światło faktycznie pada na te krzaki, na te kępy kolorowych liści, tak żeby dookoła trochę było ciemniej. No jest dzisiaj jasny dzień, nie ma co narzekać, ale korzystając właśnie z tej płytszej głębi ostrości i z rozmytego tła będę w stanie trochę to mocniej odizolować. A, zobaczmy, co wyjdzie. No, <laughs> warunki są wyśmienite, po prostu rewelacja. Muszę wam powiedzieć, że od dłuższego czasu już fotografuję 50 i coraz częściej się łapię, że ta 50... O nie. <laughs> Zobaczcie. <laughs> No nie da się przejść kawałka, żeby się nie zatrzymać. Patrzcie, jakie piękne światło. Robię zdjęcia. <laughs> Akurat jak opowiadałem o tym, że bardzo lubię 50 i raczej zaczynam przechodzić w coraz dłuższe ogniskowe, to trafiłem na scenę, która się świetnie nadaje na szeroki kąt. I tutaj szeroki kąt się przydaje, bo niestety ta droga jest dość szeroka i jeżeli uda mi się coś jeszcze po bokach wcisnąć na samym dole kadru, czy tam na tym pierwszym planie, to ta droga nie jest taka dominująca. Chciałbym, żeby ta kompozycja była trochę bogatsza, bo tych zdjęć jest droga i drzewa po bokach to mamy już sporo, a tutaj właśnie mamy z jednej strony fajne drzewa, z drugiej strony jest ta droga, z trzeciej strony, czy tam w trzeciej części kadru znajdują się fajnie oświetlone zarówno zielone, jak i pomarańczowe liście. Także myślę, że wychodzi to całkiem fajnie. Tak, zobaczcie sobie jeszcze raz. W tym momencie stoję, mam 15 mm, tak? I ta droga zajmuje bardzo dużą część pierwszego planu, w ogóle dominuje na tym kadrze. Obniżam się, ona już jest trochę mniejsza, ale za to pierwszy plan mi wchodzi, którego nie chcę, więc podnoszę aparat do góry. Wszystko zaczyna się zjeżdżać ku środkowi, ta perspektywa się psuje, ale teraz będę mógł to później rozciągnąć w Photoshopie i będę miał mniej tej drogi, będę widział wyżej i będę miał, mam nadzieję, prosty kadr, całkiem fajnie wyglądający. No to są uroki szerokiego kąta. Warto właśnie tak popróbować, żeby ten pierwszy plan jakoś fajnie złapać. No i tak to wygląda po lekkim wyprostowaniu.
Tutaj zobaczcie na ten sam kadr, który po prostu został przycięty od dołu do formatu 16:9. Tutaj aparat był dużo wyżej i był wypoziomowany. Tutaj jeszcze jedno ujęcie, gdzie z kolei właśnie fotografowanie przy samej ziemi bardzo fajnie zredukowało wpływ drogi na kompozycję i możemy podziwiać piękne, kolorowe drzewa po obydwu stronach drogi. Im dłużej fotografuję, tym bardziej doceniam te dłuższe ogniskowe i właśnie ostatnio coraz częściej się zastanawiam, czy nawet nie pójść w stronę tego zooma 70-200, który właściwie bardzo wcześnie kupiłem, jak jeszcze zaczynałem fotografię, i on leży gdzieś tam głęboko w szafie. Taka IF-ka bardzo stara, ciężka, metalowa, jeszcze biała. Natomiast no, zastanawiam się, czy nie kupić wersji F4, bo naprawdę coraz częściej sięgam właśnie po te dłuższe ogniskowe. Okej. <laughs> Znowu coś pięknego, znowu podobny motyw. Okej, to jest ta scena, którą wam pokazywałem przed chwilą. Plus jaki tutaj mam, to jest taki, że jest tutaj pierwszy plan widoczny, czyli te drzewa są niezasłonięte niczym. Jest tutaj trochę przecinka z jednej strony, więc mogę się cofnąć, wziąć dłuższą ogniskową i pokazać tą całość. Ona mi skompresuje perspektywę, przez to, że będę dalej korzystał z dłuższej ogniskowej, to te drzewa, które są na końcu tej drogi, tam z tyłu, one nadal fajnie wyjdą, będą skompresowane, będą się wydawały bliżej niż jakbym to teraz zrobił szerokim kątem. Może sobie porównamy za chwilę. Natomiast dzięki temu, że mogę wydłużać tą ogniskową, jestem w stanie wyciągać to, co jest na tych dalszych planach. Te rzeczy są bardziej wyraźne, mogę z nich korzystać i lepiej to wygląda. I właśnie w takich sytuacjach, gdzie jest droga, gdzie są jakieś takie rzeczy z przodu nieciekawe, dłuższe ogniskowe pomagają właśnie sobie z tym poradzić i zastępują tą drogę właśnie tym dalszym tłem. Także zobaczmy, jak to wyjdzie. Ach. Chodźcie ze mną kawałek dalej. Zobaczmy, zostawiłem plecak, zawsze się zastanawiam, czy będzie mi przeszkadzał w kadrze, czy nie. <laughs> Okej, chyba stąd będzie dobrze. Zobaczmy. Okej, fajnie. Trochę się cofnę, żeby jeszcze więcej tych kolorów tu na górze złapać, ale jak mówiłem, warto sobie po prostu kadrować te drzewa, nie ma sensu wszystkiego mieścić na siłę. Po prostu ciemniejsza góra będzie trochę lepiej wyglądała na fotografii. Okay. ISO 100 f8, 1/125.
Czasami takim elementem, który bardzo pomaga w zdjęciach w lesie, jest taka bardzo delikatna warstwa chmur, kiedy pojawia się trochę takiej dyfuzji. To światło nie jest takie wtedy mocno agresywne, zresztą widzicie teraz ta chmura minęła, ale kilka chwil dosłownie temu tutaj właśnie była taka lekka chmura i bardzo pięknie zobaczcie, jak wyglądało oświetlenie. I dzięki temu naprawdę można robić takie dużo bardziej miękkie, takie magiczne kadry. Także to super ostre światło nie jest idealne. Jak są takie drobne chmury, to można ugrać najwięcej i trzeba właśnie wypatrywać takich momentów, gdzie, o właśnie widzę jeszcze jeden kadr, <laughs> trzeba wypatrywać takich momentów, gdzie to światło jest trochę bardziej miękkie, tak jak właśnie robi się teraz. No nic, muszę się zabierać do roboty. Zobaczcie. Dla osób, które nie czują się pewnie ustawiając aparat, przygotowałem darmową ściągawkę fotograficzną, którą możecie wydrukować i zabrać ze sobą w plener. A dla wszystkich, którzy chcą szybko zacząć pięknie fotografować każdym aparatem bez wydawania majątku na sprzęt, polecam kurs podstaw fotografii. Te ujęcia nakręciłem najprostszym obiektywem Canona i jak widzicie, jakość jest fantastyczna. Dlatego polecam zainwestować w siebie i wykorzystać w 100% sprzęt, który już macie. Mam nadzieję, że dzisiejsza wyprawa zainspiruje Was do własnych wyjazdów, a jeśli o mnie chodzi, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za wspólnie spędzony czas oraz Wasze wsparcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!